Jesteśmy na ulicy Wielkiej. W pierwszym piętrze jest inny przycisk przywoływania, co jest ciekawe. Tutaj sobie szybko wszedłem. Ona jedzie do góry, więc wstrzymam. Jedziemy Techliftem z boku przy ulicy Wielkiej, ale nie wiem numer klatki, ale trzydzieści cztery albo trzydzieści trzy to było. Zaraz zobaczę, jak wyjdzie, wyjdę z klatki. Nie da się wyłączyć, ale mi jest gorąco. Siema. Obok jest jakaś przychodnia, ale zamknięta była. Bo sprawdziłem. Szkoda. Tam jest chyba licencja. Bo tutaj nikogo nie było. Jest druga szyba tamten. No to jest też normalny stary przycisk. To do drugiej klatki idziemy. O ja. Takie bardzo klimatyczne przejście oczywiście. Jakiś stołek tu jest. O nie. Takie gówno, nie spodziewałem się tego. No, mam nadzieję, że nie będzie tak, tak same takie teraz. Poszłem sobie znowu do przejścia, bo ktoś siadał na trzecim. O, tu jest widać. Słyszę maszynę drugiego dźwigu również. Ach, to chyba jeździła odważnikowa. A jednak nie jedzie. Ktoś prawdopodobnie siadał na zero.
O Boże, jakie gówno. To jest prawdopodobnie... O, to jest W P, myślałem, że też lift. O, zniszczyli zręba. Niestety. Boże, myślałem, że jadę na krańcowy. Ale spróbujemy inne maszynownie. Te, też e, zobaczyć na inne ma maszyny. Na silniki, bo tutaj się udało. Bo była dziura. <laughs> O nie. Jeszcze w tym roku jeździł ZREMB. Szkoda. To idziemy do innych klatek. No naprawdę to jest chyba najgorsza winda na tym bloku. Idziemy do innych klatek. Jedziemy bardzo klimatyczną osiedlówką. Na bloku przy ulicy Wielkiej dwadzieścia osiem. Ale o, to jest chyba naj... Ta osiedlówka jest bardzo klimatyczna po modernizacji. Tutaj jest ciemno, więc włączę latarkę. To jest oświetlenie słabe. Ale wow, takiej windy się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie nowsza. Myślałem, że będzie taki nowy szajs, jak w tamtej klatce. A tu proszę. Jeszcze tylko włączę latarkę. Idziemy do innych klatek. Jest tutaj dziura? O, jest, tylko znowu. Mamy maszynę. Zamknięte. Ale fajne. Zobaczymy, jaki motor tu jest. W maszynowni możemy w każdej maszynowni zajrzeć, bo jest dziura. To jest, nie, nic nie widać. O, zakurtkowa. Inaczej bym mógł otworzyć.
Tu jeździ Dolpol-Dźwig. Ale no to jest nowy. Chyba tamta klatka była jednak numer dwadzieścia sześć, a nie dwadzieścia osiem. To jest chyba dwadzieścia osiem. Nie. Nie, jak się myliłem, to jest trzydzieści. Nie wiem, czy ta winda już ma falownik, ale coś mi się tak wydaje, że ma. Kurde, z dwa tysiące szesnastego. Fuj, tu śmierdzi. A jeszcze ma może silnik od Zremba. Nie wiem. Fu, a, tu, a tutaj. No, czwarte. Trzymam. Dzień dobry.
Dobry. Ech, co tam?
A.
Święta, nie?
No.
Teraz macie fajnie z tymi telefonami, co?
No.
No, za moich czasów nie było, jak byłem taki młodziutki jak ty.
Wiem.
W ogóle pierwszy, pierwszy, y, tylko jeden program był telewizyjny, potem dwa, no.
Mm.
Teraz macie fajnie, naprawdę.
No fajnie.
Oby tak cały czas przytrzymasz mi z łaski swojej? O, łaski. Dziękuję ci.
Proszę. Chyba lift service. No tak. To jest jak na studziennej. Ale to też nieładnie pachnie, tu jeszcze gorzej pachnie. Siema. To idziemy na dziesiąte. O, przycisk zamykania drzwi jest. W lift service z półautomatycznymi drzwiami. Zobaczymy, co jeździ w drugiej klatce. A to naprawdę śmierdzi. Jak ktoś, jakby ktoś tutaj się zesikał albo coś. Biała kabina. Tu mamy rygla. Patrzcie, tu jest przycisk od jakiejś niemarki. A nie od lift service, na studziennej tak samo było. A druga winda jedzie. A to będzie modernizacja na pewno. No. To jest chyba wyrwana klamka. Wolę nie dotykać. Znowu jak zawsze klimatyczne przejście jest.
Co tu jeździ? Nie widać, ale... O, może to jest ZREMB. Zobaczymy. O! To jest dobry znak. Tu mamy windę. Niestety z automatycznymi drzwiami. O, znowu taka klimatyczna. O, to jest już klimat. Siema. Wow. Ta jest bardzo klimatyczna. Tylko szkoda, że zmodernizowali ją. Ale to jest jeszcze przed modernizacja przed dwa tysiące. Też takie słabe oświetlenie jest. Coś mi się wydaje, że to jest Techlift też. Bo ma taką samą kabinę. Taką klimatyczną. Idziemy do innych klatek. No, klimat jest. Taki fajny wyświetlacz ma. Czyli piętro wskazywać. Tu mamy, mamy. Nie marka, to nie jest Z U D. Jest jakieś... Jest taka kopia. Dzień dobry.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. Numer klatki powiem jak. Wyjdę z bloku, bo nie pamiętam.
No ale wolno. To zobaczymy, co jeździ w drugiej klasy. Mam nadzieję, że taka klimatyczna osiedlówka też. W tych blokach dawniej temu się znajdowały windy rozważnikowe. No chyba to jest jakiś... Może to jest oryginalny silnik. A nie, nie ma. Dolpol-Dźwig. Tam właśnie próbowałem wejść wcześniej. To było nieudane. No, się domyślałem, że to jest oryginalny silnik od Zremba. A winda eh, zmodernizowana. dwa tysiące pięć. Boże, to jest po prostu nudne. Takie same. Idzie z parteru chyba. Tak długo już.
Co ty, kolego, tu robisz?
Jadę na dół stąd. Trochę kombinować. Tak musiałem trochę kombinować, że pan wyszedł z mieszkania. Kombinowałem i mogłem, mogę sobie jechać na dół. Siema. Powiedziałem po prostu, że tamta winda jest zepsuta. Ale ona działa. Udało się. Ach. Myślałem, że mi, będą mnie wygonić z budynku. A tu proszę. No. Ostatnio miałem przypał na Studziennej pięć.